Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy trap 2025. Yo, yo, ja to robię trap. Yo, yo, nie stawiam na siebie, tylko na trap. Yo, yo, cały czas. Trap, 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 trup, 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 trap, trap, trup, trup. Trap 2025. Robimy dzisiaj też. I sa, sa, pa, pa, pa. Więc chyba to już pora. Za nami długa droga, więc chyba to już pora. Chyba pora, żeby się strapować. 2025 rap 6. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Więc teraz skacz, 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 bo będziesz potem trupem. Nie myślę o niczym innym, zostaw suba, bo zaraz będziesz trupem. Ja ci mówię, to ten dźwięk to tubek. To ten dźwięk to ekstra tubek, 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 tubek. Nubek jak ta tuba wchodzi, to tuba mówi, mówi, mówi rura. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Hu, hu, ha, hi, hi, ha, hu, hi, ho, hi, hi, ha, hu, ha. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Cały czas podbijemy ten bank. Hu. Całą noc podbijamy ten bank, robimy imprechę. W banku jak techę. Ja biorę dechę, zaraz tam jedziemy. Ha. He, clear, the best, ta, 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 ta. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Hu, ha, hi, ho, ho, hi, ho, ho. Hu, ha, hi, ho, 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 hi. Ho, hi, ho, ha, hi, ha, hu, ha, hi, ho, hi. Tą noc podbijemy ten bank jak trap 2025. Yo, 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 yo. Robimy trap 2025. To brzydka 17 jak ta pęd. Mojemu pędarz sia, ła, ła, so, la, ko. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Wow. Cały czas codziennie ruszam, macham moją ręką. Foto, kamera 2000.
25. Nowy wynalazek, jak to ktoś to też. Wow. Ktoś to wynalazca, wszystko wynaleźli wam. To skin jak to, to skin jak to ja. Wyobraźnia. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, hu, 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 hi, ha, hu, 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 ha. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Ho, hi, ha, ho, hi, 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 ha, ho, hi, ha, hi, ho, ha, ha, hi, ha, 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 hi, ha. Dzisiaj tą noc, w tę noc podbijemy cały bank. Jak to nie losie, to lato, to koro. Lato, zima. Jak to zima, to lato. Hu, hu. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap.